Raport z oblężonego świata. 7 września 2021 roku, wtorek. Pozytywne testy negatywne, czyli bajki prawdziwe. Wszyscy jesteśmy dziećmi i kochamy bajki, choć często brak nam odwagi, by się do tego przyznać. Bo przecież niemało wiosen mamy już na karku, a powiedzieć, że lubimy, jak ktoś bajdurzy, to przyznać się do tego, że głęboko siedzi w nas małe, bezbronne i ufne dziecko. Pasjami chłoniemy bajki ze szklanego ekranu. Możemy godzinami siedzieć i słuchać opowiastek a la Hans Christian Andersen. Jednak najbardziej rajcują nas, co również wypieramy ze świadomości, historyjki przerażające, ponure i okrutne, nawiązujące swą stylistyką do bajek braci Grimm. Od blisko 2 lat głównymi autorami klegd polskich, a z pewnością ich narratorami czy odtwórcami, są nadworni eksperci, zatroskani o nasz los politycy i inne medialne autorytety. Pozwólcie, że i ja włączę się w ten nurt i zaproszę do wysłuchania mojej bajeczki, wpisującej się w popularny ostatnimi czasy nurt kowibajek. Chcecie, to w nią wierzcie, nie chcecie, nie wierzcie. Rzecz działa się w sierpniu roku covidiańskiego drugiego. W pewnym mieście nad piękną modrą rzeką mieszkał sobie bogobojny mężczyzna. Nazwijmy go Józef. Pracował od rana do nocy, ciężko dudki zarabiał, by żona co do gara włożyć mogła i o suchym pysku dzieciuki nie ganiały. A miał ich, ten zacofany katol, całe 5 sztuk. Jednej nocy, kiedy jak zwykle krzątał się po chałupie, by maluchy spać położyć, schodząc ze schodów stanął tak niefortunnie, że skręcił nogę. Jak każdy mężczyzna, gotów był ów fakt zlekceważyć, święcie przekonany, że skoro gnata mu nie urwało, a jucha z giry chaty mu nie zalała, żył będzie jeszcze długo, a nie umrze. Ból jednak się nasilał. Aż w końcu grubo po północy stał się tak dokuczliwy, że za radą ślubnej wezwano pogotowie.
Przyjechała karetka. Dwóch mężczyzn opatrzyło Józka i kazali mu się zbierać do szpitala. Po opuszczeniu mieszkania, już w samochodzie, taki oto wywiązał się dialog. Pan szczepiony? Spytał ratownik medyczny. Nie, odpowiedział skręcony. To musimy zrobić panu test, oznajmił młodzieniec. Okej, bez cienia sprzeciwu wycedził przez zęby obolały pacjent, a po chwili grzecznie zapytał. A panowie oczywiście szczepieni? Kto szczepiony, ten szczepiony, odparł kierowca ambulansu. A kto ma zaświadczenie, ten ma zaświadczenie. Na takie diktum oczy pacjenta wyraźnie się powiększyły. Z zadumy wyrwał go sanitariusz. Chce pan test pozytywny czy negatywny? Spytał kontuzjowanego. Po tym pytaniu Józka zatkało. Nie zdążył jednak zamrugać ani podnieść z podłogi opadłej z wrażenia szczęki, gdy w kolejnym zdaniu usłyszał wyjaśnienie. No tak, mamy tu, powiedział ze stoickim spokojem ratownik, otwierając zamknięte do tej pory pudełko, testy lipcowe. Wszystkie są negatywne. A tu, wskazał kolejną paczuszkę, testy sierpniowe. 20% pozytywnych wyników. Wszystkie, nazwijmy je wakacyjnymi testami, opatrzone były pięknymi naklejkami Ministerstwa Zagłady. Józek nie mógł się nadziwić i mimo, że chłop swoje lata miał i niejedno już w życiu słyszał i widział, tym razem języka w gębie zapomniał. To jak? Który pan wybiera? Negatywny czy pozytywny? Wyrwał go z zadumy sanitariusz. Bohaterem tej kowibajki był mój dobry kompan. Znamy się od ponad 15 lat. Poważny, stateczny ojciec. Myślicie, że kłamał? Tylko po co?